In my opinion, in this game was uh, big uh, determination, uh, his attitude. I think he we have two chances in first half, uh, very clear one, czerwona karta and penalty, and, and this decision changed the match. But we are a little bit bad luck in these situations. We know that we are Pogoń, and for me it was, uh, it was uh, one situation who, which uh, can uh, change the match.
Ja przetłumaczę może, co trener powiedział, że trener na początku chciał powiedzieć, że nigdy nie chce komentować pracy sędziego. No ale wszyscy tutaj widzieli, że była, były takie dwie okazje w pierwszej połowie meczu, że sędzia mógł zachować się inaczej, jak również przy tej sytuacji mógł podyktować, dać czerwoną kartkę bramkarzowi. No niestety jego postawa nie była najlepsza, ale no, przegraliśmy to spotkanie dziś.
About the match, um, I was happy because we have the match, we prepare this match, and uh, we control, we control uh, Dolcan uh, in, in all situations. We try to, to press them very high in the middle, and we are playing and we don't receive any chances. One only one chance from Dolcan in first half, and uh, we had two, three chances to score a goal. And the match was for us very good, and we are waiting. Uh, we are waiting our moment. I prepare, we prepare the match, and we know that uh, it, if the result is zero zero, last uh, twenty-five minutes we have uh, players for, for change a little bit the, the game. But uh, even second half we start very good. But in one moment this penalty, who, which I don't know what happened exactly. No, no. I asked to my players and nobody can tell me nothing about this penalty. And of course, this penalty changed the match. After that, uh, we have to open, we have to play a little bit more directly balls, and Dolcan uh, have uh, spaces to play in counter-attack, and, and this is, this is different match. Uh, until the penalty, uh, in my opinion, Pogoń was playing very good. We control match, but after, in one zero, Dolcan find spaces to play, and it was easy for them.
Generalnie trener był zadowolony z, na, z postawy naszej drużyny. Kontrolowaliśmy mecz, postawiliśmy pressing wysoko, no ale wszystko do tego czasu podyktowania rzutu karnego. Wtedy już sytuacja się odmieniła, byliśmy zmuszeni, zmuszeni zaatakować, no, z czego wynikiem była, w konsekwencji czego była stracona następna bramka. Ale generalnie no, na dwie takie połowy meczu może podzielić. Przed y, bramką dla przeciwnika rzutu karnego i przed, i po.
And congratulations to Dolcan for the
No i gratulacje dla trenera.
Dziękuję bardzo. Gracias. Dariusz Dźwigała, Dolcan Ząbki.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję za gratulacje. Z mojej perspektywy y, uważam, że wygraliśmy jak najbardziej zasłużenie. Mm, To my kontrolowaliśmy y, spotkanie, mm, prowadziliśmy grę. Y, Stworzyliśmy sobie kilka sytuacji mm, w pierwszej połowie do tego, żeby otworzyć wynik i na pewno byłoby nam łatwiej. Widać było troszkę po moim zespole y, w tej końcowej fazie akcji ofensywnej, że y, ciąży gdzieś tam nad nami ta presja y, tych czterech meczów, w których nie mogliśmy wygrać, ale jestem naprawdę zadowolony, bardzo zadowolony z zespołu, z zaangażowania i zrealizowania, zadań, realizowania zadań, te co sobie nakreśliliśmy przed meczem.
Because we didn't
Oczywiście nie wszystko wychodziło przede wszystkim w tej końcowej fazie. Był moment przy naszym prowadzeniu, gdzie brakowało wcześniejszych podań na wolne pole, bo wychodzilibyśmy co chwila do sytuacji dwa na jeden z bramkarzem, gdzieś tam minimalne spalone. Myślę, to co powiedziałem na początku, myślę, że jak najbardziej zasłużone nasze zwycięstwo. Choć w nerwowych okolicznościach przy dwa jeden zespół Siedlec postawił wszystko na jedną kartę, wysunął wysokiego Lewandowskiego do przodu, grał tylko długim podaniem, na strącona, jedna strącona piłki i tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do zadawania pytań.
To jeśli ja mogę, Bartosz Bolesławski, Sportowe Fakty, do pana trenera Dźwigały. A jakby pan ocenił tą sytuację z pierwszej połowy, gdzie trener właśnie mówi o czerwonej kartce, która powinna być dla Leszczyńskiego? Czy tam słusznie sędzia postąpił, czy tam był jakiś faul Leszczyńskiego?
Absolutnie nie. Leszczyński najpierw dotknął piłkę, tam absolutnie nie było żadnego faulu, przynajmniej z mojej perspektywy. Wiadomo, człowiek teraz na gorąco nie miał możliwości zobaczyć zapisu wideo. Ja też na podstawie tego, co widziałem na, na gorąco w meczu z Bytowią, twierdziłem, że sędzia się pomylił. Zobacząc powtórkę, stwierdziłem, że sędzia miał rację i ewidentny rzut karny dla zespołu z Bytowa. Tak samo i dzisiaj. I ja tylko mogę się opierać na tym, co widziałem i na tym, co zrelacjonował mi zawodnik po meczu. Jeżeli chodzi o sytuację wcześniejszą, gdzie Cichocki faulował, jeżeli faulował, to na pewno faulował przed polem karnym, także absolutnie nie zgadzam się, że tam był rzut wolny. Jeżeli już, rzut karny, jeżeli już, to rzut wolny.
Out
Jeśli można, tutaj mamy zdjęcie, które obrazuje zachowanie bramkarza zespołu gospodarzy w stosunku do piłkarza Pogoni Siedlce Cezarego Demianiuka. Także <clears throat> będzie w momencie.
Ja mogę odpowiadać, ja, pan nie może mieć do mnie pretensji, ale pan nie może mieć do mnie, pan nie może mieć do mnie pretensji.
Jest chwyt ręki, za, ręka bramkarza chwyta nogę.
Ja, ja oceniam tak, jak powiedziałem, to co widziałem z ławki rezerwowych.
Nie, nie, ja rozumiem, ale mamy zdjęcie z tego meczu, jest widoczne.
Szanowny Panie, bardzo przepraszam, ja jestem gospodarzem tej konferencji. Jeżeli Pan chce zabrać głos, proszę podnieść rękę do góry, przedstawić się z imienia, nazwiska i z redakcji.
Przepraszam, jest, poddałem, podniosłem rękę. Podniosłem rękę, tak.
Jeżeli Pan nie jest z żadnej redakcji, a jest Pan za...
Jestem z redakcji, tak, z redakcji.
Miło mi Pana poznać, no więc proszę się przedstawiać, żebyśmy wiedzieli, z kim rozmawiamy, a tego typu pomówienia, to co Pan powiedział, ma Pan zdjęcie.
Telewizja Siedlce, Telewizja Siedlce, Andrzej Materski, tak.
Wie Pan, po meczu Jeszcze nie było takiej historii, żeby na podstawie zdjęcia weryfikować wyniki.
Nie, ja tylko mówię, że mamy zdjęcie, ja nic nie sugeruję.
Bardzo dobrze.
Ale przede wszystkim to nie jest moja wina. Pan
Nie, może pan mieć pretensje do pana
Oczywiście, ja, panie trenerze, ja, ja, ja,
To, to
trenera Dźwigały.
ja tylko pokazuję, że mamy zdjęcie, prawda?
jest normalna rzecz, że się mylą. Jeżeli się pomylił, jeżeli...
Dziękuję bardzo.
Guilty maybe.
Yeah.
Wie pan co, ja, ja mogę się odnieść do tej sytuacji?
Proszę.
My też na podstawie zapisu, na, na podstawie zdjęcia właśnie tej sytuacji, o której powiedziałem w Bytowie, też trener nasz pokazywał, trener bramkarzy pokazywał sytuację, też na podstawie zdjęcia nie było kontaktu. Zobaczyłem zapis relacji wideo, karny ewident. Może to też być taka sytuacja, także, a jeżeli już się nawet sędzia pomylił, to się zdarza.
A jeżeli ja mogę, tak bezstronnie, pan ma zdjęcie czy pan ma film?
Zdjęcie.
Trener twierdzi jedną rzecz. Zawodnik powiedział, że dotknął piłkę, a następnie mógł dotknąć nogi, ale jeżeli wcześniej zagrał piłkę, to już później faulu nie ma, więc samo zdjęcie, jeżeli pan złapał tylko to, że ręka ma kontakt z nogą, to jeszcze nie świadczy o tym, że był faul.
Najpierw był kontakt.
A, aczkolwiek ja tutaj abstrahuję, tak? Bo jeżeli zagrał wcześniej piłkę, to wtedy faulu nie ma, więc gdyby był film, co innego, samo zdjęcie.
Czy to wszystko? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Tak,